Jej, cieszę się.
Jeczka z tej strony, Ola Larweczka. Jeczka z tej strony, Ola Larweczka. Będziemy dzisiaj grać w parkury. Zwyczajne parkury. O, śluzowy, a, śluzowy parkur. Dwa lata temu, o nie, dwa tysiące osiemnasty. Dobra, lecimy. Po śluza. O nie, zginęłam już. No nie.
Nie, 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 nie.
<laughs> Skaczemy. Okej. Nie, nie mówcie, nie. Dobra, ja tutaj sobie... Co tu piszę? <laughs> Dobra, dziękuję za podpowiedź. Co to? Aha. Unicorn. No dobra. Unicorn się pisze, ha, ha, ha. Ale taka nazwa też może być. Śluzy, no prosty parkour, jak to można nazywać niemożliwym? Jak, jak, a, co? Takie jeszcze coś w tym dwa tysiące osiemnastym, och no.
Och no.
Mhm. Ehehe, ehehe. Dobra, prościutko. Tu się jeszcze po tych y, klockach skacze. A, lawy jeszcze nie było, takiej mody w ogóle nie było, łe. Żałuję, że ja nie gram w tym dwa tysiące osiemnastym B S P. No nie. Chciałam by sprawdzić, co takie parkury były. Mm, nie jest. Co? Co? O nie! Ja muszę to... O no. No nie, od początku prawie. O nie. No. Nie, no nie, no nie. Od samego początku. Prawie. Ja se po lawie poskaczę, a co? Ej, nie. Czemu? No co się... A bo przecież zginęłam. Nie darę. To co? To. Hmm. Ech, nawet nie jest wcale taki prosty, jak myślałam właśnie ten parkour. O, o jesteś. Ten parkour jakiś krótki. Prostutko. Dobra, jest. Prościutko nie był. Mam już chyba osiemdziesiąty czwarty level. Dobra, przechodzimy ten parkurek. Mm.
Ten, ten tłok wygląda jak zwyczajny taki parkurek. Przechodziłam na moim pierwszym odcinku podobny, który właśnie się nazywał Piano Parkour. <laughs> O nie! A to? Aha. Nie, dobra. Nie, to tak nie wyglądał piano. O, parkour!
O parkour, o parkour, o parkour, o parkour.
Nie.
Nie, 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 nie.
O parkour, o parkour, o parkour, o parkour.
Nie.
O parkour, o parkour.
Nie.
O, parkour. W ogóle ten klocki to są kropki.
Klocki to są kropki.
No nie! Co to ma być? No nie, znów te kloce, które mnie denerwują. Kupiłam sobie tego klocka, ale niepotrzebny mi. Ach, okropnie wygląda. Nie lubię takich rzeczy jak te klocki. Kropki. Te bloki są z kropek się fajnie wiesz. Nie! Nie! Znów to samo. Jezus, jak ktoś postawił lawę. <laughs> Ale śmieszne. <laughs> Ale śmieszne.
Jej, cieszę się.
Kryształ.
Kryształ, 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 kryształ.
Kryształ. Dobra. No nie! Co to ma być? Co? Gdzie ja? No w tym dziadostwie ja zginęłam. Ale fajnie to wygląda. Jakby te bloki naprawdę były, ale... <laughs> O nie, to jest dziwne. Nie! Nie! Dobra. <laughs> Na czym, na jakim dziadostwie zginęłam? Nie! Dobra. Dobra. O, o nie, jakie to śmieszne. Ja nie wiem.
Aha. No to... Ajajaj. Proste. Go, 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 go. No i kryształ aktywowany, ale fajowsko. O nie, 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 nie. I ten parkour będę godzinę przechodzić. <laughs> Królowa wszystkiego, nikt jej nie pukł. O, fajnie. <laughs> Fajnie, że taki... No nie, ja tego nie przechodzę! Proste wygląda, chciałam powiedzieć. Nie, no. Nie, okropnie to wygląda. Ba, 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 ba. W tym lodzie się ślizgać nie można. Jak to musieli <laughs> zrobić? Aha, prosto, prosto. Prosto! Czemu tutaj dali ten okropny lód? Ten lód jest okropny. B, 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 B.
B, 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 B.
B, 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 B. E, mm. No chyba bym spiralę taką sobie zrobiła, ale umiem tak sobie skapiać. Ej, aha, trzeba spiralę sobie zrobić, zrobić spiralę. Aha, już mam to, już mam to najtrudniejsze za sobą. I chyba myślę, że tu ja skróta mogę zrobić. No skróta sobie zrobiłam. <laughs> Skróta zrobiłam, no nie wierzę, jak... Aha. <laughs> Skróta se zrobiłam, no to spoko. No to zobaczcie, jak ja to robię. Po prostu sobie pójdę, he he he, la la la. Ach, i sobie tak, he, he, he. Ach, to dobre. No. Mhm. Tak, ktoś też ten skrót wykorzystał. To jest takie banalne. No banalne, tylko ja taka noob. Dobra, to chyba już kończymy. Mm. Odcinek. Ciekawy, jak mi się on mm, przetworzy. Jak ja go przetworzę, to nie wiem. <laughs> Ale już kończymy nagrywanie.
Hejeczka. Subuj i kliknij dzwoneczka.